Jesteśmy razem w sercu Boga!
Warsztaty Talitha Kum były dla mnie na pewno bardzo ważnym wydarzeniem w życiu. Wiele zmieniły i ludzi, których poznałam, i rzeczy, których doświadczyłam, wpłynęły na pewno bardzo dużo i do dzisiaj na moje życie.
Warsztaty Talitha Kum były dla mnie zmianą życia codziennego.
Warsztaty Talitha Kum to był taki czas, kiedy doświadczyłam ogromu miłości Boga.
Przede wszystkim nie chciałam przyjść na te warsztaty i ksiądz mnie zmusił.
Ja inaczej patrzyłem na ten cały świat.
Więc nie miało mnie na nich być. Ale koleżanka tam mnie namawiała, więc w końcu powiedziałam, dobra, pójdę. No i poszłam.
Warsztaty były dla mnie bardzo ciekawym przeżyciem.
Czułam, że jestem jego ukochaną córką.
Warsztaty były dla mnie najlepszym weekendem spędzonym w moim życiu.
Warsztaty były dla mnie przełomem w życiu.
Poczułam, że kocha mnie naprawdę bardzo, bardzo mocno, tak jak nikt nigdy mnie dotąd nie kochał na ziemi tutaj.
Warsztaty były dla mnie odkryciem prawdy i prawdziwej siebie.
Warsztaty były dla mnie spotkaniem się z drugim człowiekiem.
Warsztaty były dla mnie przeżyciem miłości Bożej.
Na warsztatach mogłem przede wszystkim poznać dużo świetnych osób i zawiązać nowe relacje.
Tak jak jest Talitha kum, mówię ci dziewczynko wstań, tak ja mogłem wstać do życia, zacząć wszystko od początku.
Doświadczyłam ogromu Bożej miłości.
Warsztaty były dla mnie spotkaniem się z drugą osobą. Z moim rówieśnikiem, który ma podobną historię życia do mojej historii i zobaczenie tego, jak Bóg działa w jego życiu.
Jak dostałem nową szansę, wyrwałem się z nałogów.
Na warsztatach Talitha Kum doświadczyłem namacalnego Jezusa, że Jezus był z nami.
Doświadczenie? Na pewno dużej miłości.
Po prostu, że możemy na Jezusa liczyć każdego dnia, a wcześniej jakoś tego nie, nie widziałem.
Której chyba wcześniej nie, nie miałam. To doświadczyłam jej na warsztatach.
Że przychodzi koło nas.
Doświadczam jej do dziś we wspólnocie.
Na warsztatach poznałam cudownych ludzi, którzy akceptują mnie z każdą moją słabością.
Przede wszystkim tego, że zanim na nie poszłam, nie wierzyłam w ogóle w Boga.
Na warsztatach doświadczyłam obecności Maryi.
Jej wstawiennictwa.
Z każdą moją wadą i zaletą.
Nie chodziłam w ogóle do kościoła.
Zawsze mogę na nich liczyć, a dzięki nim doświadczam Bożej miłości.
Na warsztatach doświadczyłem Bożej miłości.
Po tym, tak jakby uwierzyłam dopiero w to, że Bóg istnieje.
Na warsztatach doświadczyłem tego, że w swoich problemach nie jestem sam.
Takiej czystej, nieskalanej i takiej ogromnej.
Przyjaźni i akceptacji samej siebie.
I zrozumiałem też to, że Pan Jezus już oddał życie za nasze grzechy. Już nam wszystko odpuścił, wszystko za nas zrobił.
Że druga osoba przeżywa to samo i często mam już na to sposób, jak, jak pomóc drugiej osobie poradzić sobie z tymi problemami.
To jest moim celem w życiu, trwać przy Panu Bogu i z Nim jak najdłużej i polecam.
Warsztaty Talitha Kum dały jakiejś siły i werwy, żeby głosić Jezusa, że warto z Nim być, że człowiek naprawdę może wtedy szczęśliwy.
No właśnie ludzi, których poznałam i wspólnota, przez to, że do niej dołączyłam, zmieniło takie spojrzenie w codzienności na świat i myśli też o Bogu i no, moje zdanie na ten temat, to, że w Niego wierzę, na pewno.
Warsztaty zmieniły w moim życiu bardzo dużo i zmieniły relacje ze wszystkimi i pogląd na świat.
Warsztaty Talitha Kum uświadomiły mi, jak, jak ważna dla mnie jest moja rodzina, moi rodzice, mój brat. Od tego czasu zaczęły zmieniać się relacje między nami. Mogliśmy zacząć naprawiać różne sytuacje niedobre, które były w naszych relacjach, w mojej relacji z moim bratem, w mojej relacji z moimi rodzicami.
Przede wszystkim zauważyłem sam po sobie, że tak mówiąc kolokwialnie, stałem się bardziej pobożny. No przede wszystkim na pewno zbliżyłem się do Pana Boga, co mogę powiedzieć z całą pewnością.
Zmieniły moją relację z drugą osobą. Zmieniły to, jak postrzegam świat, jak postrzegam drugą osobę i to, jak postrzegam działanie Boga w drugiej osobie.
Rzuciłem ćpanie, chlanie i zmorę dzisiejszych czasów, czyli przygodny seks i nieczystość. I pozbyłem się tego.
Chciałbym Was zaprosić na warsztaty Talitha Kum, które odbędą się czwartego piątego czerwca dwa tysiące szesnastego. Czekamy na Was!
Zachęcam wszystkich do przyjścia. Musicie być koniecznie.
Teraz do każdego młodego człowieka, do ciebie, ciebie i ciebie i wszystkich tu wkoło, przyjdźcie na te warsztaty, zmieńcie swoje życie, dajcie sobie szansę, pozwólcie sobie wstać i zacząć od nowa, ale z Panem Bogiem, bo z Panem Bogiem jest prościej.
Tak, każdemu, kto zobaczy ten filmik, ulotkę, cokolwiek związanego z warsztatami.
Jeśli tylko czujesz w swoim sercu, że masz jakąś pustkę, czujesz, że czegoś ci brakuje, czujesz się nieszczęśliwy, samotny, opuszczony, przyjdź na warsztaty, daj sobie szansę. Może to będzie właśnie taki czas, kiedy Pan Bóg wypełni tą pustkę w twoim życiu, w twoim sercu.
Jeżeli czujesz się samotny, opuszczony, jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, jeżeli jest jakiś problem, z którym sobie nie radzisz, przyjdź na warsztaty Talitha Kum i pozwól, skuś się na to, aby Bóg poprowadził ciebie dalej tą drogą.
Talitha kum, mówię ci, dziewczynko, wstań. Ona nie umarła, lecz śpi. Jeszcze życie wyjdzie ci. Talitha kum, mówię ci, chłopcze, wstań. Wcale nie umarłeś, lecz śpisz. Jeszcze życie wyjdzie ci. Talitha kum, mówię ci, chłopcze, wstań. Wcale nie umarłeś, lecz śpisz. Jeszcze życie wyjdzie ci. Talitha kum.